War is coming.
Idzie wojna.
You prove that angels can be killed.
Udowodniłaś, że anioły da się zabić.
You think they won't come for you?
Myślisz, że cię nie dorwą?
And when the first shot fires,
Kiedy padną pierwsze strzały,
whose side do you want to be on?
po czyjej chcesz być stronie?
I thought Charlie said no more drugs.
Myślałem, że mieliśmy już nie ćpać.
Welcome to the Hazbin Hotel.
Witamy w hotelu Hazbin.
Bye, bitches!
Nara, suki, tandeta.
It's giving time. Come on in. Here's your key.
It's a pleasure to finally meet you, princess.
Miło wreszcie poznać, księżniczko.
What's your plan for the next extermination?
Jaki masz plan na kolejną eksterminację?
And will you be protecting everyone, not just your uh, favorite character?
Będziesz bronić wszystkich, czy tylko ulubieńców?
Wait, who are you?
A ty to kto?
My name is Baxter.
Baxter.
So is he like the new Benjis?
To nowy Pętrzyz?
No.
Nie.
All our guests are family.
Hey, perv! Hands off the chess club.
Łapy z klaty.
That's the Hazbin guarantee.
Śpiew i płacz to nasza specjalność.
Redemption is possible.
Odkupienie jest możliwe, zasłużycie na lepsze życie.
You all can earn your way to a better life. That sounds like work.
Trzeba się narobić?
I thought this hotel was where we came to kill angels.
Myślałam, że tu się zabija anioły.
Fuck my life.
Ja walę.
I have a better angle for this has-been hotel.
Mam lepszy pomysł na ten cały hotel. Opór!
We can use the hotel's reputation to start a hell-wide uprising against heaven.
Wykorzystamy jego reputację i rozpoczniemy powstanie przeciwko niebu.
We have the chance to be God.
Mamy szansę zostać bogami. Kto jest ze mną?
I know you won't believe this, but I don't understand.
Nie uwierzysz, ale nie czaję.
Ugh.
Raise your voice. Vox is inciting a war.
Vox chce wojny.
Light the fire. Heaven doesn't want to hurt us anymore.
Niebo nie ma złych zamiarów, trzeba go powstrzymać.
We need to stop him.
Abel, as head of the army, what do you think we should do?
Abel, co robić? Nie jestem gotowy, nie lubię go.
I never liked that kid. He's weak.
Jest słaby. Zaorany. Myślisz, że dasz radę postawić się niebu? Nawet w piekle nie jesteś najpotężniejszy. Anioły przyszły się pobawić?
Prepare the troops.
Przygotować armię.
We faced impossible odds before.
Stawialiśmy już czoło niemożliwemu. Razem możemy to powtórzyć.
Together we can do it again. Nifty! I told you to watch over the hotel.
Nifty, miałaś pilnować hotelu.
What have you been doing the whole time?
Co robiłaś?
Yeah.
To.
Now they have fingers and lungs and they can play instruments.
Mogą teraz grać na instrumentach.
That's kind of impressive, actually.
Imponujące.